Każdy rodzic marzy o tym, żeby jego dziecko było mądre, piękne, grzeczne, a co najważniejsze, inteligentne. Jednak inteligencja to nie sztywny poziom, z jakim dziecko się rodzi. Inteligencja to działanie, proces, rozwój przebiegający wieloetapowo. Codziennie u swojego dziecka obserwujesz rozwój fizyczny. Od raczkowania, przez chodzenie z podparciem, aż po samodzielne pierwsze kroki, mówienie pojedynczych słów, całych zdań, a potem prowadzenie przegubowej ciężarówki. Jesteś świadkiem, jak się dziecko rozwija. U każdego dziecka proces ten przebiega podobnie. Żaden maluch po raczkowaniu nie zacznie od razu biegać. Podobnie jest z rozwojem intelektualnym. Jean Piaget, obserwując swoje własne dzieci, stworzył teorię czteroetapowego rozwoju intelektualnego przebiegającego w tej samej kolejności i w podobnym wieku u mniej więcej wszystkich dzieci. Chcesz dowiedzieć się, jak prawidłowo powinno rozwijać się twoje dziecko i jak je w tym wspierać? Zapraszam do oglądania. Cześć, tu Leszek, tata małego Tomka, a ty oglądasz Praktyczne Rodzicielstwo, kanał, na którym uczymy się, jak być lepszym rodzicem i opiekunem dla swoich maluchów. Jeśli podoba ci się treść na tym kanale, subskrybuj, by nie przegapić cotygodniowej dawki wiedzy. Jak już wspomniałem, nie da się przyspieszyć rozwoju fizycznego dziecka. Żaden maluch nie zacznie biegać na dzień po tym, jak zaczął raczkować. Podobnie przebiega rozwój intelektualny. Dziecko musi przejść po kolei wszystkie cztery uporządkowane etapy następujące po sobie. Pierwszy etap. Etap sensomotoryczny. To czas od urodzenia do mniej więcej drugiego roku życia. Skąd wzięła się nazwa tego stadium? Od przeważającej wówczas aktywności dziecka skupiającej się na poznawaniu świata poprzez zmysł i ruch. Maluch wówczas chce wszystko. Widzieć, słyszeć, dotykać, wąchać i smakować. To czas wkładania wszystkiego do buzi, przelewania między palcami błota i fascynacji obrazem widzianym przez okno. Dziecko zaczyna też zmieniać proste, automatyczne odruchy i reakcje w bardziej precyzyjne i zorganizowane wzorce ruchowe. Są one powtarzalne i mają wyraźne konsekwencje. Kilkumiesięczne dzieci łapią pierwsze zabawki i wodzą wzrokiem za interesującymi je przedmiotami. W działaniach już czteromiesięcznego malucha zaczyna być widoczny cel. Dzięki tej rozwijającej się mobilności i rozwojowi motorycznemu dziecko jeszcze łatwiej może poznawać świat. Uczy się siedzieć, czołgać, stać, chodzić. Dzięki temu jeszcze szybciej zaczyna przebiegać rozwój poznawczy. Dużo łatwiej wówczas osiągnąć dziecku nową rzecz do dotknięcia, chwycenia czy spróbowania. Kamieniem milowym jest również rozwój pamięci roboczej. Dziecko zaczyna rozumieć, że gdy mama pokaże mu i schowa misia, ta zabawka wcale nie zniknęła. Nadal istnieje, chociaż dziecko jej nie widzi. Dziecko uświadamia sobie trwałość obiektów i osób, jednak maluch nadal pozostaje egocentryczny, co oznacza, że może postrzegać świat jedynie z własnego punktu widzenia. Powoli zaczyna się też kształtować schemat przyczynowości. Dziecko zaczyna dostrzegać, że pewne jego reakcje wywołują pewien efekt. Jednak ze względu na słabo rozwiniętą pamięć ciężko jeszcze o złożone, ukierunkowane działania.
Chcąc wspierać rozwój dziecka, w tym czasie weź pod uwagę potrzebę zaspokojenia jego doznań sensorycznych. To czas na zajęcia takie jak malowanie rękami, zabawy w piaskownicy czy w basenie. Pozwól dziecku dotykać i smakować jednocześnie, zwracając dużo większą uwagę na to, co trafia do ust malucha, bo trafić może absolutnie wszystko. Zadbaj też o rozwój ruchowy. To czas na bieganie, skakanie i przewracanie się. Drugi etap. Etap przedoperacyjny. Trwa od trzeciego do siódmego roku życia. To czas na fantazjowanie i wykorzystywanie symboli do opisywania świata. Dzieci uwielbiają wówczas tworzyć nierealne historie i używać przedmioty. To też czas, gdy dziecko dostrzega i rozumie, że za słowami, gestami i obrazami kryje się często coś innego. Rozumie, że są to tylko symbole. Łączy to wszystko zabawa w udawanie. Dzieci bawią się w dom, rodzinę, udają, że są dorosłe, bawią się w policjantów, złodziei, pistolet udaje patyk, a prysznic jest wężem strażackim. Wykorzystaj to i przekazuj dziecku wiedzę przez zabawę w udawanie. Bawcie się w lot rakietą, a przy okazji nauczycie się nazw planet Układu Słonecznego. Albo udając wycieczkę do zoo, przeróbcie każde pomieszczenie w domu na wybieg dla innego egzotycznego zwierzaka. Pomysłów na naukę w tym okresie jest sporo, a ogranicza was tylko wyobraźnia. Wykorzystaj ten czas, gdyż dziecko wówczas jest bardzo ciekawe świata i żądne wiedzy. U czterolatka pojawia się etap zadawania niekończącej się ilości pytań. Dziecko posiada już całkiem sporą wiedzę, a nie bardzo potrafi ją wykorzystać i uporządkować. Stąd niekończące się pytania. Dziecko próbuje ogarnąć otaczającą go rzeczywistość, co nie jest łatwe. Napotyka wiele luk i niejasności, nie jest też w stanie łączyć faktów. Narażone jest też na błędy wynikające z jego ograniczeń. U dzieci w tym wieku dużą rolę odgrywa myślenie transdukcyjne, czyli dziecko dzięki symbolom i podobieństwom porównuje rzeczy i wydarzenia do siebie. Jednak wydaje się mu, że przypadki podobne do siebie tylko jednym elementem są podobne do siebie pod wszystkimi względami. Kolejną napotkaną trudnością jest egocentryzm, czyli niezdolność do uświadomienia sobie, że istnieją inne punkty widzenia niż jego własny. Biorąc pod uwagę znacznie jeszcze dziecięce ograniczenia, nie zbywaj malucha zdawkowymi odpowiedziami na pytania. Opowiadaj o świecie, ułatwiając mu rozwianie wielu wątpliwości. Trzeci etap. Etap operacji logicznych. Przebiega w wieku od siedmiu do jedenastu lat. To czas zauważalnego rozwoju logicznego, operacyjnego myślenia. Oprócz zadań matematyczno-arytmetycznych dziecko zdobywa umiejętność szeregowania i klasyfikowania. Jest w stanie podołać rozłożeniu zmywarki czy oddzieleniu kredek od flamastrów. Wcześniej nie było to możliwe albo było to możliwe w bardzo ograniczony sposób, więc nie warto było wymagać od młodszego dziecka perfekcyjnego sprzątania w pokoju. Co więcej, egocentryzm zastępowany jest zrozumieniem, że inni ludzie postrzegają świat na różne sposoby. Zanika także centracja, czyli możliwe staje się wykorzystanie wszystkich napływających bodźców bez skupienia się tylko na jednym z nich. Dziecko zaczyna też myśleć indukcyjnie, jest w stanie przechodzić od ogółu do szczegółu i łączyć przy tym fakty. Zresztą wiek siedmiu ośmiu lat w psychologii jest uznawany za ten, który sprawia, że dziecko w końcu oddziela się od rodziców i traktuje siebie jako zupełnie niezależną jednostkę. Bardzo ważnym etapem jest również uświadomienie sobie stałości objętości i masy. Na czym to polega? Gdy zaczniemy nalewać taką samą ilość soku do różnej wielkości szklanek, maluch na dwóch pierwszych etapach rozwoju wybierze tą najwyższą, ponieważ będzie się mu wydawało, że soku jest w niej najwięcej. Natomiast dziecko starsze będzie już świadome, że w każdej szklance, niezależnie od jej wielkości, jest taka sama ilość napoju. Warto przeprowadzić ten eksperyment. Nalej najpierw tą samą ilość wody do identycznych szklanek, a potem z jednej szklanki przelej do węższej, ale wyższej i zapytaj się dziecka, czy jest tyle samo, czy jednak w którejś jest więcej, bądź w którejś jest mniej. I dziecko prawdopodobnie wskaże tą wyższą, że jest więcej. Na tym etapie dziecko zaczyna pojmować pojęcie czasu, prędkości i przyczynowości. Kamieniem milowym jest tu też, jak sama nazwa etapu mówi, rozpoczęcie logicznego myślenia. Dziecko zaczyna klasyfikować, przestawiać i dopasowywać myśli, odwracać działania i wyciągać wnioski. I czwarty etap, etap operacji formalnych. Rozpoczyna się około dwunastego roku życia. Na tym etapie rozpoczynają się możliwości racjonalnego, abstrakcyjnego i hipotetycznego myślenia. Młodzież w tym wieku zaczyna rozumieć moralność i odkrywać własną tożsamość. Możliwe jest pojęcie takich abstrakcyjnych rzeczy jak sukces i porażka, czy konkretnych uczuć. Pojawia się też zrozumienie dla działań innego człowieka i współczucie. Osiągnięcie tego etapu pozwala logicznie planować, ustalać priorytety, filozofować. Rozumowanie i myślenie staje się już całkowicie odseparowane od doznań sensorycznych. Chociaż nauka człowieka trwa przez całe życie, to osiągnięcie tego poziomu jest już ostatnim etapem w rozwoju poznawczym. Zastanawiasz się pewnie, dlaczego o tym dzisiaj mówimy. Otóż znajomość tych poszczególnych stadiów rozwoju jest bardzo potrzebna rodzicom, wręcz niezbędna. To dzięki tej wiedzy możesz odpowiednio wspierać rozwój dziecka w poszczególnych etapach jego dorastania, nie stawiając przy tym wymagań, na które absolutnie nie jest ono jeszcze gotowe. Ten cały czteroetapowy proces powinien też zwrócić Twoją uwagę na złożoność rozwoju intelektu. Budowanie w dziecku inteligencji wcale nie polega na jak najszybszym nauczeniu go dodawania czy pisania. To raczej wspieranie jego ogólnego rozwoju ze szczególnym naciskiem na dwa początkowe etapy. Wbrew pozorom to właśnie odpowiedni rozwój funkcji sensomotorycznych i etap przedoperacyjny są kluczowe do dalszego rozwoju intelektu. Nie zaniedbuj zatem zabaw z dzieckiem, wspólnego rysowania, zabawy w piaskownicy, no i rozmów o otaczającym świecie. A ja zapraszam Cię na kolejne animacje na kanale Praktyczne Rodzicielstwo. Cześć!